Na pewno wystawi patrole.
Jak w banku.
Mamy sprzęt?
O, spluwy, naboje i paczka ładunków. Mam. Alejandro jeszcze żyje?
Na pewno.
Za mną.
W lewo.
Za mną.
Idźmy tą drogą.
Rudy, jak długo znasz Alejandra?
20 lat. Zaciągnęliśmy się razem. To największy twardziel w całym regimencie.
Lepiej mu nie podpadać.
Mieliśmy takie powiedzenie. El único que puede matar a Alejandro es Alejandro.
Co to znaczy?
Alejandra zdoła zabić tylko Alejandro.
Dobrze, że jest po naszej stronie.
Chwila, widzę podrzucenie. Patrole na zewnątrz.
Musimy ich zdjąć, żeby się dostać do środka.
Dwóch snajperów, pierwsza wieża. Soap, ty bierzesz jednego, ja drugiego.
Cienie padły.
Niezłe strzały, hermanos.
Oflankuję i oczyścimy pole. Rudy, pomóż nam. Soap, wstrzymaj ogień!
Zbliża się śmigłowiec. Wygląda na zrzut zapasów.
Tak jest. Widzę 6 cieni.
Potwierdzam. Trzech w pojeździe, dwóch za nim i jeden sam. Po prawej.
Zajmij się najpierw tymi dwoma przy wozie, reszta ich nie zauważy.
Dobry pomysł. Soap, na mój znak. Zdejmij tego w czapce.
Gotowe.
Dobra, 3, 2, 1. Dobrze, dwóch leży. Ruszamy. Weź dwóch na prawo od pojazdu. Ja załatwię tego po drugiej stronie.
Czysto.
Czysto. Przebijamy się do podstawy wieży. Tam wchodzimy. Po cichu. Wbijamy tam. <clears throat> Nieźle.
Ruszaj, poruczniku.
<clears throat> Soap, osłaniaj.
Teraz ty, Soap. Wstrzymać ogień na górze.
Dobra. Dobra, jestem.
Tak jest. Idę za tobą.
Do pomieszczenia ochrony. Za mną.
Poszukaj włazu z drabiną.
Gotowe. Za mną. Na dół i do środka.
Dobra, schodzę.
Nad sobą.
Jesteśmy. Ruszamy.
Budynek ochrony jest przed nami. W środku jest monitoring.
Idziemy szybko i nisko. I po sprawie.
Czysto. Wykorzystamy system, żeby znaleźć moich ludzi.
I Alejandro.
Musimy pomieszać wrogom szyki. Podłożę ładunki na zewnątrz. Soap, poprowadzisz mnie.
Jasne.
Siadaj za kamerami.
Do dzieła.
Tak jest.
Wychodzę. Obserwuj.
Tak jest, powodzenia.
Soap, powiedz mi, kiedy mogę przejść przez bramę.
Leć, czysto.
Użyj kamery z przodu i wypatruj zagrożeń.
Można ruszać. Tylko jeden cień. Prosta sprawa. Poderżnij mu gardło. Śpimy na robocie, co? Ruchy, Ghost. Ruchy. Jeden z lewej. Odrobina pomocy zawsze się przyda, co?
Skup się, Johnny.
Tak tylko mówię.
Trzymaj się planu, sierżancie. Noszą pancerz. Muszę podejść bliżej.
Śmietnik po prawej. Pamiętaj wysegregować.
Się Soap, ja pierdolę.
Jeden patroluje za drutem kolczastym. Jeden jest w rogu. Opuścił broń. Zaszlachtuj. Dobra robota. Zabij go nożem. Dobrej nocy, wydymańcu. Przejdź do skrzyni. Idź do pojazdu.
Dobre miejsce na podłożenie ładunku. Jak sytuacja? Bomba podłożona. Ruszam dalej.
Idź w lewo. Pora odwrócić ich uwagę. To twój chleb powszedni.
Gasimy światła.
Jeden idzie do skrzynki elektrycznej.
O ile nie wpadnie po drodze na mnie.
Można ruszać.
Uwaga, jeden cień. Pokaż mu coś ostrego. Nieźle to wygląda. Lepiej użyj noża. Dobranoc. Okej, czysto. Widzę pick-upa, w którym możesz podłożyć minę.
Dobra myśl, sierżancie.
Rozwal go. Cień padł.
Podkładam ładunek. To już dwa. Ruszam.
Widzę jednego przed tobą. Dziabnij go i w nogi. Dostał. Idź, Ghost. Teraz. Do muru. Transporter opancerzony. W sam raz do zaminowania. Masz jednego na drodze. Zaszlachtuj go, Ghost. Leży. Na lewo. Możesz podłożyć tam ładunek.
Tak jest.
W prawo. Przejdź do skrzyni. Wycofaj się! Brak wrogów. Idź. Kolejny transporter. Przejdź do skrzyni. Dwóch idzie od strony drogi. Niech idą. Obszar czysty. Idź do pojazdu. Idź, Ghost. Teraz. W prawo. Użyj noża. Słodkich snów, Mendo. Dobrze, do dzieła. Pojazdy w zasadzie mamy z głowy.
Wszystko gotowe, Johnny. Wiemy, gdzie jest Alejandro?
Doskonałe wyczucie czasu. Znalazłem go.
Gdzie?
Czekaj.
Jasna cholera. To on.
Jest w izolatce. Dwóch przy drzwiach.
Widzę ich. Ghost, mamy go. Jest sam. Pilnują go dwaj cienie.
Nie na długo. Spotkamy się przed blokiem. Odbijemy go.
Tak jest. Ruszam. Dobra robota.
Chodź, amigo. Alejandro zrobiłby to samo.
Dokładnie tak.
Pora zgrywać kowbojów.
Ghost, jak sytuacja?
Widzę to.
Tak jest. Ruszamy.
Uwaga na śmigłowiec.
Chyba nas nie widzi.
Blok więzienny, wejście przed nami. Cienie pilnują przejścia.
Poślijmy ich do piekła i właźmy do środka.
Czysto.
Zamknięte.
Trzeba je wyważyć.
Nie, Rudy. Zapukaj.
Za mną. Wrogowie na piętrze!
Kolejni idą schodami.
Soap, zajmiemy się tymi na górze. Przed...
Masz ich za plecami, sierżancie.
Alejandro tam jest! Ruchy!
Alejandro jest tam dalej, po prawej.
Spodziewajcie się wroga. Ognia!
To cela Alejandra. Otwórz ją. Będę cię osłaniać.
Johnny, kiedy rozwalę zamek, wchodzisz. Po to tu jesteśmy.
Alejandro!
Spokojnie, pułkowniku, to my!
Soap! Rudy! Ghost!
Myślałeś, że cię zostawimy?
Czemu to kurwa tyle trwało, Pendejo?
Pełno tu cieni, czeka nas droga przez piekło.
Zwalczmy ogień ogniem.
W celach na górze jest więcej wakeros.
Czas ich uwolnić.
Orale, za tobą, Rodolfo.
Widziałeś tu gdzieś Gravesa?
Nie, ale planuję potem złożyć mu wizytę.
Ja też.
Obstawili wszystkie piętra. Przygotujcie się.
Tarcze balistyczne!
Soap, rzucaj tym wszystkim, co masz!
Skurwysyny! Zabij wszystko, co się rusza!
Chyba czysto.
Los Vaqueros są zamknięci w tamtych celach.
Jesteśmy Vaqueros. Czas wracać do domu.
Przyszliśmy po was, bracia! Uwolnimy was!
Forsujemy drzwi?
Są zdalnie sterowane. Przełączniki są na posterunku dowodzenia.
Słyszałeś rozkaz, Johnny. Leć tam i otwórz drzwi.
Już się robi.
Orale, moi bracia w ruch! Sierżant Parra ma dla was broń. Bierzcie spluwy i zajmijcie, reszta idzie za mną.
Comandante, estás vivo! ¡Bendito sea!
Tuż za tobą.
To kantyna.
To pora nakarmić wroga ołowiem.
Orale.
Ci nie wiedzą, że tu jesteśmy. Ostrożnie.
Wolny ruch! Ognia!
Uwaga, na górze!
Uwaga na kładkę! Już po.
Duża sala, sprawdźcie, czy jest czysto.
Czysto, pułkowniku.
Brak wrogów.
Przegrupować się przy drzwiach.
Zamknięte na kłódkę.
Zajmę się tym.
Ghost, jak zawsze gotowy na wszystko.
Za tobą, pułkowniku.
Strzelać bez rozkazu. Klatka schodowa prowadzi na dół do wyjścia. Dołączymy do reszty, wypierdalamy stąd.
Pojazdy ewakuacyjne gotowe. Ghost podłożył ładunki, żeby ułatwić nam ucieczkę.
Johnny mi pomógł.
Nie będę mówił na Soapa Johnny.
I dobrze, tylko Ghost może tak mówić.
Mamy tu zaopatrzenie. Bierzcie, co wam potrzeba. Na zewnątrz czeka nas ciężka przeprawa.
Musimy przekroczyć spacerniak, żeby wydostać wszystkich.
Prowadź, Soap. Zgotujmy tym cieniom piekło. Tak, z prawej strony! Tak, tak, z prawej strony! Snajper na dachu!
Snajper dostał.
Dobry strzał, hermano!
Johnny, mamy ładunek na wozie. Zdetonuj go.
Uwaga! Skarbie.
Doskonale, ruszajmy!
Przed nami działko. Użyj detonatora, by je wysadzić.
Odsunąć się! No dalej, skurwysyny.
Piękny widok!
Czysto?
Na razie tak. Rodolfo, dokąd teraz?
Przejdziemy przez budynek, po lewej.
Te cienie są pojebane.
To najemnicy, Johnny. Cholerni pozerzy. Chyba mamy chwilę spokoju.
Wszystko gra.
Bierz wszystko, co ci się przyda w walce, Johnny.
Będę obserwował was z dachu i osłaniał. Reszta niech czeka na mój sygnał.
Tak jest.
Pierwsze piętro! Naprzód, papieros!
Przyjąłem. Ruszam.
Musimy wyjść z nas, żeby się To udało się wykluczyć ich!
Moją tarczę!
My mamy granaty!
Leci się!
Słyszycie to?
Helikopter.
Będziemy potrzebowali czegoś mocniejszego, żeby go rozwalić. Price! O kurwa, zajebiście!
Brawo i Vaqueros! Jesteśmy na murze! Wejdźcie tu, a wydostaniemy was stąd! Słyszeliście?
Głośno i wyraźnie, Price. Idziemy do ciebie.
Kto to?
To przyjaciel.
Już go lubię! Ruchy! Vaqueros, idźcie na mur między wieżami!
Uwaga, zrzucamy liny!
Prędko!
Musicie się wspiąć!
Tak jest. Na razie czysto, ale cienie na pewno ściągają posiłki.
Sierżancie McTavish.
Dobrze cię widzieć, kapitanie.
Ghost? Garrick, Price.
Skąd wiedziałeś?
Od Laswell.
Dała znać, gdy Shepard zszedł z łączy.
Laswell, solidna jak zawsze.
Ach, pułkowniku Vargas, to kapitan Price i sierżant Garrick.
Dzięki za wsparcie. Przyda nam się pomoc.
Gaz, Soap, Ghost, osłaniajcie, już!
Pojazdy z prawej strony!
Wysadź go! Mur zniszczony! Rudy, wyślij ludzi na mur!
Wspinaj się, Vaquero!
Wspinajcie się po linach!
Oto nasza szansa!
Nie w wieży po prawej! Uważajcie! Soap, jeśli w wieży jest broń, to jej użyjcie!
Soap, wracaj do walki!
Więcej pojazdów z przodu!
Ogień zaporowy, nasi wspinają się po linach. Kiedy przejdą, zwijamy się.
Na dachach są snajperzy! Sprzątnąć ich!
Johnny! Wysadź ten transporter opancerzony! Dziesiątkę.
Szybko biegiem! Póki czysto!
Możemy ruszać, pułkowniku.
Tak jest! Pora stąd spierdalać, bracia!
Soap, Ghost, Gaz, złaźcie po murze! Spadamy stąd!
Soap, łap za linę, zbieramy się.
Ci dwaj to nasi.
To jest!
Rodolfo, bierz naszą ciężarówkę.
Przyjąłem!
Papieros za mną! Rudy, widzimy się w domu!
Ja jest, pułkowniku, powodzenia!
Kapitanie, za mną!
Tak jest, gaz, prowadź!
Już! Ghost, Soap, jedziemy!
Wskakuj! Gazu, gaz!
Shepard nas wkopał.
Wysłał Gravesa i cienie, żeby nas zabić i aresztować Los Vaqueros.
Wiemy o tym.
Laswell troszkę pokopał.
I co odkrył?
Prawdę.